Partnerami lokalnymi Węgorzewskiego Biegu Tropem Wilczym są Ośrodek Sportu i Rekreacji w Węgorzewie, który jest również organizatorem lokalnym biegu. Pierwsza Mazurska Brygada Artylerii w Węgorzewie, Gmina Węgorzewo, Szpital Psychiatryczny w Węgorzewie w ramach misji Szpitala Zdrowie Psychiczne Najwyższym Dobrem Człowieka, Węgorzewskie Centrum Kultury, Komenda Powiatowa Policji w Węgorzewie. Wolontariusze Węgorzewskiego Biegu Tropem Wilczym, Szkoła Podstawowa nr 1 imienia Mikołaja Kopernika w Węgorzewie, Szkoła Podstawowa nr 2 imienia Janusza Korczaka w Węgorzewie oraz Szkoła Podstawowa w Perłach. Podczas odtwarzania hymnu państwowego i podnoszenia flagi państwowej proszę o zachowanie powagi i spokoju oraz o zdjęcie nakrycia głowy.
1, 2. Zapraszamy pana burmistrza, zapraszamy do nas pana burmistrza i panią przewodniczącą Rady Powiatu.
Dobry.
Dzień dobry wszystkim. W imieniu Ośrodka Sportu i Rekreacji w Węgorzewie chcielibyśmy bardzo przywitać wszystkich uczestników 11. edycji Tropem Wilczym, organizatorów, zaproszonych gości, a teraz poprosimy pana burmistrza o oficjalne otwarcie zawodów i kilka słów.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry, moi drodzy. Przede wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za liczne przybycie na dzisiejszą edycję biegu Tropem Wilczym poświęconego pamięci żołnierzy wyklętych. Ta impreza jest ogólnopolska, jak wiemy, pod patronatem pana prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Andrzeja Dudy. Okoliczności przyrody nam sprzyjają. Jeszcze przed chwilą jechałem w mega śnieżycy, słoneczko jest, aczkolwiek warunki będą nie najlepsze do dzisiejszych zawodów, ale tym bardziej emocje będą proporcjonalnie duże. Szanowni Państwo, Pani Burmistrz, poproszę Panią Burmistrz w tym momencie o odczytanie listu Pana Prezydenta.
Dzień dobry Państwu. Organizatorzy i uczestnicy Biegu Pamięci Żołnierzy Wyklętych Tropem Wilczym. Szanowni Państwo, serdecznie pozdrawiam organizatorów i uczestników 11. Biegu Pamięci Żołnierzy Wyklętych Tropem Wilczym. Gratuluję Państwu sukcesu imprezy, która już od ponad 10 lat na symbolicznym dystansie 1963 metrów wspaniale przyczynia się do popularyzacji wiedzy o bohaterach podziemia antykomunistycznego. Łączę się z Państwem, składając hołd uczestnikom drugiej kampanii i oddając cześć ich heroicznej walce o niepodległą Polskę. 1 marca został wybrany na datę święta państwowego, Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych, jako rocznica śmierci przywódców Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość na czele z pułkownikiem Łukaszem Cieplińskim, zgładzonych w 1951 roku. Tegoroczne obchody przypominają także o rocznicach dwóch innych wydarzeń, stanowiących główne cezury zrywu. I tak, 26 sierpnia minie 80 lat od zdradzieckiego pojmania przez Sowietów porucznika Antoniego Burzyńskiego-Kmicica, który został następnie zamordowany, a jego podkomendni rozbrojeni, rozstrzelani lub wcieleni siłą do czerwonej partyzantki. Dramatyczne wydarzenia, które rozegrały się w 1943 roku nad jeziorem Narocz, uznaje się za pierwszy jawny akt agresji Rosji Sowieckiej wobec Armii Krajowej.
Doświadczenie to zaważyło na późniejszej postawie żołnierzy Okręgu Wileńskiego AK na czele z legendarnym majorem Zygmuntem Szendzielarzem Łupaszką, w oczach których komunistyczna Moskwa nie mogła być już odtąd sojusznikiem naszych aliantów, lecz stała się drugim, obok hitlerowskich Niemiec, śmiertelnym wrogiem i okupantem. Z kolei 21 października przypadnie 60. rocznica śmierci ostatniego z leśnych, Józefa Franczaka Lalka, który poległ w walce z siłami milicji i aparatu bezpieczeństwa. Między tymi wydarzeniami i datami, między 1943 a 1963 rokiem zamyka się epopeja Narodowego Powstania przeciwko czerwonym najeźdźcom i okupantom oraz funkcjonariuszom obcego, narzuconego naszemu narodowi reżimu. Jednocześnie obecne uroczystości zbiegają się z obchodami 160-lecia Powstania Styczniowego. Pamiętamy, jak ważne i aktualne były tradycje roku 1863 dla naszych przodków i poprzedników w II Rzeczypospolitej. Pamiętamy, że nawet najwyżsi rangą wojskowi mieli obowiązek salutować jako pierwsi sędziwym weteranom powstania. Dla nas, współczesnych Polaków, analogiczną, najbliższą w czasie tradycją wysiłku zbrojnego dla Rzeczypospolitej jest właśnie walka wyklętych niezłomnych. Niestety, po upadku komunizmu w wolnej Polsce nie od razu zaczęto oddawać im honory wojskowe, nie od razu rozbrzmiewało na ich cześć Gloria Victis. Potrzeba było wielkiej pracy i determinacji, aby prawda pokonała fałsze propagandy, a nasze własne suwerenne państwo oddało chwałę zwyciężonym. Chcę dziś gorąco podziękować ich rodzinom za ocalenie pamięci i pamiątek po bliskich w najtrudniejszych latach szykan, pogardy i niezrozumienia. Dziękuję też badaczom za przywracanie świadomości społecznej prawdziwych patriotów i wytrwałe poszukiwanie szczątków zamordowanych. Poczytuję sobie za zaszczyt, iż jako prezydent Rzeczypospolitej mogę chociaż część z nich wprowadzić na należne im miejsce w Panteonie Narodowym. Jestem przekonany, że pamięć o nich będzie trwać w sercach Polaków, przekazywana z pokolenia na pokolenie. Cześć i chwała bohaterom. Wieczna pamięć żołnierzom podziemia antykomunistycznego. Podpisał prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Andrzej Duda.
Dziękuję bardzo za odczytanie listu prezydenta. Zapraszamy teraz wszystkich biegaczy. Tutaj po mojej prawej stronie, tutaj gdzie stoi karetka, tam jest linia startu. Zapraszamy tam wszystkich uczestników na start. Dzisiejszym sędzią głównym jest Krystian Paluch. Krystian Paluch będzie startował.
Dobry.
Iga Ostrowska, Anna Kuleszka, Katarzyna Markiewicz. I zapraszamy na podium. Trzecie miejsce Iga Ostrowska. Zapraszamy. Czas 7 minut 55 sekund. Drugie miejsce Anna Kuleszka z czasem 7 minut 38 sekund. I pierwsze miejsce Katarzyna Markiewicz z czasem 7 minut 35 sekund.
Gratulacje, gratulacje, wielkie brawa! Dziękujemy bardzo i zapraszamy 2 maja na półmaraton. I teraz panowie, zapraszam tutaj na scenę. Krystian Jurek, Piotr Tyski, Norbert Marczuk. Zapraszamy.
Dobry.
I trzecie miejsce Krystian Jurek z czasem 6 minut 35 sekund. Drugie miejsce Piotr Tyski z czasem 6 minut 33 sekundy. I pierwsze miejsce Norbert Marczuk z czasem 6 minut 15 sekund. Wielkie gratulacje, wielkie brawa, dziękujemy. Dziękujemy i oczywiście zapraszamy 2 maja na półmaraton. Zapraszamy również dzieci na biegi dziecięce Mazury Cud Natury. Poprosimy teraz przedstawiciela jednostki wojskowej do nas. I mamy takie upominki od organizatora głównego. Zapraszamy tu też pana burmistrza. Statuetki ufundowane są przez głównego organizatora Fundacji Wolność i Demokracja. Dziękujemy wszystkim za udział, dziękujemy za zawody, dziękujemy, zapraszamy ci, co jeszcze nie próbowali, na ciepły posiłek, na zupkę, na herbatkę. Dziękujemy, do zobaczenia, zapraszamy 2 maja, półmaraton, bieg flagi biało-czerwonej i biegi dziecięce.